Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku z codziennych rapidów na kanale. Drodzy widzowie, znowu się stała sytuacja o nazwie problemy z nagrywaniem, a mianowicie nagrałem odcinek i kurczę, wywaliło kamerkę znowu w czasie nagrywania. Gram kolorem białym, jak coś partię poprzednią przegrałem, ale pokażę wam całą, bo zagrałem znowu dwa brilianty i mając mało czasu przegrałem. Teraz cały czas obserwuję, co jest z kamerką. Zmieniłem jej wejście, na którym się znajduje. Może to coś pomoże. Skoczek tutaj wieża E1. Tutaj to chyba mógł bije. Okej, E5. A na E5 ja i tak nie grałem bicie, bicie D4, bicie, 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 skoczek bije. Może i tak grałem. Jak zagram D4 od razu, no to bicie, bicie i skoczek bicie jest. Zresztą też jest niegłupie na pewno. No jak tutaj bije, to w sumie hetman jest tutaj. Może wieża E1 tu miałem grać. No D4 tu było, pamiętam, że było ruchem ciekawym. Będę stale obserwował, co z tą kamerą się dzieje, czy ją wywala, czy nie. Okej. Bicie pionkiem pewnie. Okej, bicie skoczkiem, no to... Bo dostaliśmy bardzo przyjemną redakcję. Mogę zagrać wieża E1. Mogę jakieś hetmany F3, skoczek tutaj. No bo przeciwnik niby ma pionka więcej, ale cóż to jest za pionek? Znaczy jest trochę groźne. To w sumie jest prawda, ale... Okej, zagrajmy na rozwiązania. Okej. Zagrasz G5, to ja tak. Tak czy siak się ustawię tędy. Aha, nie ustawię się tędy, bo on podstawił... Chociaż nie podstawił. Nie, nie podstawiam wtedy. Bo bije tu. Okej. Mogę zagrać goniec tędy, tutaj. I tutaj zagrać. I tu się ustawiam. I odbijam tego piona. Chyba zagra hetman B6. Tutaj tak gram tutaj. No a wtedy nie odbijam piona, tak? On bije tutaj. Skoczek D2. Stawi wieżę na B1, wieżę na B3. Naciskać. Pewnie to wszystko, co zagrałem, jest niezgodne z przygotowaniem, które dostałem od CMA, ale od Vertexa, Capixa, jak zwał, tak zwał, ale trudno. Mogę w sumie hetman F3 też grać. Hetman F3 wydaje się bardzo ciekawym ruchem, bo na bicie mam bicie. Mogę odbić wieżę. Na jakieś F5, no to... Nie, F5 nie może nastąpić, bo jest związany. Dobra, hetman tutaj. Bicie tędy, bicie tędy, odbijam tutaj, jest super. Tutaj, wieża tutaj, no to biję tutaj. Zdobyłem figurę. Dobra, hetman F3 mi się bardzo podoba.
Skoczek tutaj, to też bicie tutaj. Nie zobaczę, czy kamerkę zacięło, czy nie. Nie, nie zacięło. Zmieniłem wejście, w którym podłączyłem kamerkę. Może wejście w komputerze jest trefne. Bo ostatnio są ciągle z tym problemy. Ostatnio właśnie ciągle jest problem, że kamerkę zamraża lub ją wywala. I nie wiem, czy to jest kwestia tego, że mi się kamerka... Coś z nią się stało, czy... Dobra, ale po hetman F3 wydaje mi się, że moja pozycja jest... Możliwe, że nawet już wygrana. No bo tak, zbijam wieżę. Stawię zaraz gońca tędy. Tu przejdę. Może mogą nawet od razu gońca tędy grać. Nie, bym dostał wieżę F1. Okej, ty będziesz się chciał tędy przestawić. A ja nie mogę tędy? No bo D4 zagrać. Skoczek bije go tutaj bije. Jak goniec bije, to i tak szach tutaj. Podoba mi się oddanie kolejnego pionka. Mimo że tu może grozić mat, ale... Wszystko tutaj. I bicie na D4 wygląda fajnie. Hetman tu tutaj. Da, bicie tutaj. Goniec bije. Szach, tutaj mat. Okej, to wygląda jak wygrywające posunięcie. Bo na to jest tutaj, tutaj mat. Chociaż nie do końca mat. Zresztą ma się tu zasłonięcie, ale wtedy gram tutaj, tutaj, ty. A ja nie wiem, czy to było takie wygrywające. Dobra, gram kolejną partię, ale ja teraz nie wiem, czy ja wcale wygrywałem. Dobra, kolejna partia. Będą dziś dwie na odcinku, jedna do analizy. Dobra, ja nie wiem, czy tam wygrywałem. Dobra, obrona francuska. Na obronę francuską zazwyczaj gram po prostu C3. Skoczek tutaj, hetman B6. Wszyscy tak grają ostatnio. Zagrajmy przez gońca D2, żeby się nie pakować w struktury z gońcem D3. Zrobimy roszadę. Pewnie skoczek przejdzie tutaj i tutaj. Okej, bicie to bicie. Jak zagram tu, to on mi zagra tu. Tak można grać. Chociaż ja mogę wtedy się zapakować teoretycznie tutaj, na bicie tutaj. Chyba że A4 nas jakieś interesuje. Bo tutaj problem jest zasadniczy, że tu mnie trzy figury naciskają. Może faktycznie bym poszedł tak. Tutaj.
No, mogę zagrać gońcem tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, pójdziemy na tą zniszczoną strukturę. Będzie ciekawa pozycja. On pewnie zagra goniec C7. Żeby zabrać mi skoczka G5. No w razie czego zawsze mogę spróbować iść do D4 i skoczek bije D4. Też nie głupie. Tam kamerka, wszystko git, wszystko git. No to nice. Jak nie bicie, tylko bicie tutaj. Wydaje mi się, że mam skoczek tędy. Bicie grożą widły. Przeciwnik pewnie zagra tędy. Ja wierzę B1, on bicie. Skoczek tutaj, skoczek tutaj, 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 tutaj. Czy mam coś jeszcze lepszego? G4 na przykład, czy mam? G4. Bicie, bicie. Goniec tutaj. Szach, tutaj, tutaj, roszada. Może mogę tędy. Żeby zbić. Zresztą ten może zbić tędy. To wtedy wtrącam wieżę B1 na... No zagram tak. Jeżeli on zbije tędy, no to jest fajnie. Jak zagra jakieś takie coś, no to wieża B1. Okej, zbił tędy, to ja biję tędy. Goniec tutaj jest chyba go najbardziej interesującym ruchem. Ja gram wieża B1, bicie tutaj, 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 tutaj. Nie można zrobić roszady, bo wisi goniec. Przeciwnik może zaproponować wymianę wież. Ja mogę zbić, skoczek bije. Tutaj i po roszadzie... Nie, nie, nie mogę skoczka tutaj cały czas, jak będzie goniec. Nie, nie będzie wtedy gońca na E7. Tutaj, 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 tu. Tutaj. Tutaj. Okej. Chyba gram wieża B1 w takim razie. Atakuję hetmana. Hetman musi bić. Ja wskakuję tutaj, bicie, bicie, wjeżdżam tu wieżą. Co mógłbym od razu tutaj, ale dostanę wieżę F1. Czy ten mogę zbić tędy? Nie zrobi roszady nigdy.
A, teraz zrobi roszadę. A to ja zbiję tutaj. Więc będziemy musiał tędy iść. Może nawet sakryfice jakieś wchodzi. Z takim połączeniem figur jest to możliwe. Pozycja jest ultra ciekawa, nie? Bo oddaliśmy dwa pionki, ale nie mamy takiego pokrakę trochę zdublowanego, ale z drugiej strony... Okej, skoczek tędy. Mogę skoczek tędy. Goniec na przykład idzie tędy. Ja hetman G4. Jak tędy roszada, no to spada goniec. Więc tak. Goniec. Okej. Ja nie mam hetman szach? <clears throat> Ile ten odcinek trwa? 10 minut. No dobrze, to będzie 10 minut i 3 analizki. No bo co zrobić? Dobra, to lecimy do analiz. Dobra, lecimy z analizami. Najpierw analiza partii, którą grałem, przegrałem. Niestety nie została na was nagrana, gdyż się kamerka totalnie zepsuła. Obrona francuska, wariant z partii z niejakim Kacperkiem, którą zagraliśmy IRL. Tutaj wiem, że teoretycznie skoczek tutaj, ale mam przygotowanie po skoczek C6, bicie, bicie, tak, tak, więc F4. To wszystko jest jakby jak najbardziej znana przeze mnie linia. Tu następuje bicie, bicie, roszada, oddajemy jednego z pionów i dostajemy całkiem niezłą rekompkę. Mam tutaj pozycję, ja naciskam na gońca, goniec odszedł. Zagrałem tutaj bardzo sprytny ruch z groźbą bicia. Nastąpił goniec tutaj. Okej, to było przeoczenie, bo mogłem zagrać goniec B6. Jak zagra tędy? Aha, teraz goniec tędy. Tak? To nie dłużej będzie się wczytywać, ale wydaje mi się, że tak. Musi zagrać tędy, ja gram tędy. No i tak, spada mu wieża. No to się na to przeoczyłem. No, tędy, tędy. W tej redakcji odzyskałem piona. Okej, tu według kompa najlepsze było bicie wieży. Ja zagrałem tak, przeciwnik tędy. Tutaj dokonałem ofiary gońca, żeby przejść do końcówki z pionem więcej. Przeciwnik bardzo dziwnie ustawił króla. I tutaj już mogła nastąpić ofiara, która nastąpiła później. Zagrałem tu wieżą, tu poprawiłem wieżę. I tutaj zauważyłem fajny motyw taktyczny. Jaka jest idea? Idea jest taka, że następuje bicie, goniec szach, tu i en passant mat.
Tak, takie coś widziałem. W partii poszło wieża zasłonięcie się. A zastąpiło bicie. Gdyby wieża tutaj zagrała, to znowuż następuje goniec tutaj, en passant mat. Dlatego przeciwnik zbił gońcem. I tutaj przeoczyłem. Teraz się totalnie zgadzam z komputerem. Też przeciwnik traci tutaj zawsze. I tutaj po prostu mogłem zyskać materiał, przejść do końcówki z figurą więcej. A ja zamiast tego zagrałem wieża B2. Zyskałem piona. Tutaj grałem git jeszcze. Wymieniłem parę gońca za wieżę, zbiłem piona. I tu dokonałem absolutnej tragedii, bo się pomyliłem. Miałem zacząć od tego, ale chwyciłem za wieżę, zagrałem wieżą i pomyślałem, przecież ty miałeś zacząć od piona. Niestety to już jest równa końcówka, a na niskim czasie, tych 40 sekundach się zamotałem, trochę nie wiedziałem, co robić mam. Tu miałem znowu wygraną, gdybym zagrał tutaj. To jest trochę abstrakcyjne, no ale takie są po prostu fakty. Że się mogę tutaj zasłonić wieżą i tego piona zdobędę. Nastąpiło król F4, podstawiłem piona. No i tutaj na sekundach się pomyliłem, źle poszedłem. No 20 sekund, źle oceniłem. No i ta końcówka już była po prostu przegrana. Dobrze, przechodzimy do drugiej partii. Jaki dzisiaj był wysyp bryliantów z tego co widzę, bo tutaj, nie wiem czy to jest tak, kolejne dwie partie z kolejnymi dwoma <laughs> bryliantami, także tutaj rozdawanie bryliantów co partię. Mamy Rossolimo, D4, uderzenie w centrum, bicie, bicie, skoczek, bicie, bicie, bicie. Okej, to było słabe. Goniec F4 tutaj gramy. Okej. Teraz pewnie, żeby przeciąć to, hetman B6. Ha, skoczek A3. Ciekawy motyw. Nastąpiło wieża E1, skoczek tutaj, goniec tędy. Tu sobie ustawiłem gońca, zagrałem tutaj. I tu przeciwnik moim zdaniem bardzo źle zagrał, a już hetman B6 było absolutną podstawką. Nastąpiło zdobycie wieży. Pytanie brzmi, czy możemy tu coś ciekawszego tutaj mogło nastąpić. No bo tak, wieża tutaj to oczywiście jest utrata. Skoczek nigdzie raczej nic ci nie da, no bo ja mogę zbić to hetmanem. I po prostu i tak wisi. Hetman bije D6 najlepsze bicie tutaj, zbiłem wieżę. Jeszcze się zastanawiałem, czy nie mogłem od razu tędy, ale miałby wieża F8 i nie byłoby to oczywiste, chociaż i tak mam tędy, ale pewnie nawet jest coś lepszego. No i, aha, hetman tędy i bym przegrał. Podziąg. No to trochę sadek.
No, dobrze tak. Nie zagrałem. Zbiłem, przeciwnik tędy, zagrałem E5, tu. No i zbiłem wieżę i przeciwnik się poddał. Zastanawiam się, co było cały wariant po tym. Czy mam zacząć od... Okej. A, bo tędy jest mat w ogóle. Ja tego nie widziałem. <laughs> Nie widziałem tego. No dobra. Ale bardzo ładne zakończenie. Fajnie. No i przechodzimy do ostatniej partii. Bo ostatnia partia się nie liczy, bo w niej brylianta nie było. 91 dokładności do 73. Ale to ostatecznie wyszło, że całkiem pozytywne partie, chociaż rywale trochę przyaktorzyli. No, obrona francuska. Zagram przez goniec D2, roszada, bicie. Okej. Skoczek A4. Okej, muszę zapamiętać ten motyw, bo podobną pozycję często dostaję. A skoczek A4 mi tak ma... Okej, a co po gońcu tu? Pewnie, nie hetmanie tu, pewnie gońca tu wprowadzamy. Albo A3 nawet. Gońc tutaj, goniec tutaj. Okej, bicie, bicie i pewnie A3 teraz. Tak jest, A3. Tutaj to A tędy. Zdobywamy dużo temp i przestrzeni. Przeciwnik musi się oddać na C7 albo D8. Ja tutaj mogę wskoczyć też skoczkiem. No i nie, super pozycja. Okej. Nastąpiło goniec C3, bicie. No bardziej mnie zastanawiało, co nastąpi po tym. Bo bicie, bicie i goniec, goniec E7. Mhm. Co tutaj komplet proponuje? Ja myślałem o takim ruchu jak H4. I to słabe. Albo skoczek tutaj. Tak czy siak. Ale wszystko ma roszadę, więc... Na szczęście hetman bije B2, skoczek tędy. Skoczek B5. Tak. Okej, mogłem wieżę B1 od razu. Tutaj i tutaj. Co tutaj proponuje komputer? Nasz stockfish. Okej, goniec. Nie rozumiem tego ruchu. O co tu chodzi? No nie wiem, zagrajmy goniec tędy. Wieża A1. Aha, bo my tutaj odcinamy pola. Teraz nastąpi goniec C3. Nasz komputer mówi powtarzanie, ale goniec C3 jest. Wow! Ty to. Fajny ten goniec D2. No nastąpiło goniec tak, przeciwnik zbił. Na A6 pewnie też bym grał wieża B8, więc koń bije E3, zbiłem tędy. Wieża B1. Mogę wieża A1. Okej, a co potem? Czy komputer jest po prostu cwaniakiem, który każe powtarzać i twierdzi, że mam przewagę? Chyba tak.
Komputer czasami tak losowo daje podwójne powtórzenia, a potem... No dobra, ale to już będzie remis zaraz. Co teraz innego zaproponujesz? Dobra, stok już się zgłupiał. Każę powtarzać. A tu przeciwnik i tak już miał ciężką grę, okej. Hetman A3 fajne. A ja bym właśnie grał skoczka tutaj. Teraz skoczek tędy. No, na przykład bicie właśnie. Bicie, bicie, hetman G4 na przykład. Hetman H5. No nie wiem. Ja sobie było skoczek D8. Ja koń D5, no i F6. No ale F6 to na pewno jest podstawka tego. Tutaj chyba bicie gońcem jest najlepsze. No to oczywiście następuje macik. No odejście tutaj następuje koń bije. No, bardzo fajna partia w takim razie. Bardzo fajne. Fajnie, że kamerki chyba nie zacięło ostatecznie. No może jedną przegrałem partię, ale myślę, że odcinek bardzo w porządku. Drodzy widzowie, dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, komentarza. 20 elo brakuje do 2300, więc może się uda w tym tygodniu wbić. Także tutaj mamy analizę aż 3 partii w tym odcinku, więc mam nadzieję, że Kubatok to doceni. No i co? Widzimy się jutro na następnym odcinku. Także do usłyszenia. Pamiętajcie o łapeczce w górze, subskrypcji, komentarzu, bla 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 bla. No i tyle. Do jutra. Pa pa!